Uśmiecham się, bo wygląda na to, że naprawdę ta hipoteza, którą postawiliśmy, że sprzedaż jest wszędzie, potwierdza się też w mojej własnej ocenie, bo to, co mówisz, jest wypisz, wymaluj, wyjęte z książki Zarządzanie po ludzku, którą piszę przecież o rekrutacji i wdrożeniu. I tam też liczą się właśnie najpierw przemyśl, potem tak naprawdę upraszczając zasady, które mają wspierać i wiesz, wydaje się to proste, ale czasami okazuje się, że jakaś zasada dla jednego działu jest wspierająca, a dla innego jest hamująca. I potem, tak jak mówisz, przychodzi się do firmy i działy zamiast współpracować i być zainteresowane zakupem na przykład jakiejś technologii czy jakiegoś urządzenia, które pomoże firmie dawać jeszcze większą jakość, to oni tłuką się między sobą o jakieś zaszłości i zamiast tworzyć jedność, o której ja mówię bardzo często, że firma musi tworzyć jedność, monolit mimo różnic, to zaczynają konkurować ze sobą i wtedy nie ma możliwości o podnoszeniu jakości względem klienta, względem właśnie partnerów biznesowych, tak? Sprzedawców, z którymi wchodzą w interakcję, no bo tak jak mówisz, to nie jest jeden do jeden, to nie jest sprzedawca i kupujący i po prostu nie jest to takie, by się wydawało banalne, to jest może łatwe w teorii, właśnie dlatego wydaje mi się, że tak dużo jest szkoleń i wszyscy mówią, a my to już wiemy, my już to o tym słyszeliśmy, to już było, ale właśnie dlatego uważam za tak cenne usługi takiej właśnie firmy jak twoja, tak? Bo wy proponujecie warsztaty w tak zwanej subskrypcji. Opowiesz troszeczkę o tym, żeby to było jasne.
To za chwilkę, bo ty dotknęłaś dwóch bardzo ważnych zagadnień. To znaczy bardzo się cieszę z tego, co powiedziałaś, że widzisz wszędzie sprzedaż, ponieważ ja pozwalam sobie twierdzić, że sprzedaż to jest najważniejszy proces w przedsiębiorstwie i często bywam bardzo mocno kontrowany za to. On jest najważniejszy, nie jedyny i wszystkie pozostałe też są istotne, bo muszą go wspierać. Nie pamiętam imienia, nazwiska, ale jeden z wiceprezesów, członków zarządu Della powiedział, czyli dużej firmy IT, korporacji IT, prawda? No w tej chwili troszeczkę może jej pozycja spadła. Powiedział coś takiego, że on ma w firmie dwa rodzaje pracowników, tych, którzy sprzedają i tych, którzy pracują we wsparciu sprzedaży. Czyli ja to rozumiem w ten sposób, że nawet jak zastanawiamy się nad nowym produktem, czyli jesteśmy w jakimś R&D i tak dalej, w badaniach rozwoju, w projektach, to też cały czas nam przyświeca, czy to jest sprzedawalne. Ja pozwolę sobie przytoczyć tu przykład mojej córki, ja już go gdzieś kilka razy mówiłem. Ona jest po uczelni artystycznej po ASP i studiowała między innymi w Finlandii i tam jej strasznie mocno wkładano w głowę i jeżeli pracujesz nad nowym projektem artystycznym, fotograficzno-wideo, bo Marta się tym zajmuje, to masz myśleć, czy to sprzedasz, czy znajdzie się galeria, kolekcjoner, może grant jakiś, który da ci środki za twoją pracę. Jeżeli tego nie masz, to się nie zajmuj tym, albo hobbystycznie tylko i wyłącznie. Czyli sprzedaż jest tym bardzo istotnym, ale procesem w przedsiębiorstwie. No, pierwszy wykład ze studiów sprzed lat, to pamiętam, że celem działalności gospodarczej jest generowanie zysku. No bez sprzedaży tego nie zrobimy. I nie oznacza to bezwzględnego bogacenia się, bo to jest zupełnie co innego. To dopiero potem, jak ten zysk wykorzystujemy, prawda? I też nie oznacza to bezwzględnej sprzedaży za wszelką cenę. Nie, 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 nie. Jakość jest tutaj czymś bardzo, bardzo istotnym i dotyczy produktu, jakości obsługi, całego procesu sprzedaży, jakości obsługi posprzedażowej. Absolutnie tak.